Siemaneczko, ja jestem Agentix, no i ziomki, słuchajcie. Ogółem to ten odcinek planowałem już nagrać kilka godzin wcześniej, tuż jak było po prostu dwadzieścia cztery godziny, ale nie byłem po prostu w stanie. Więc otóż słuchajcie, tą moją willę rozwijałem przez ponad dwadzieścia cztery godziny, chyba około dwudziestu sześciu nawet i serio, przy tej dwudziestej szóstej godzinie po prostu uznałem, dobra, zmęczyłem się, idę spać i niestety nie nagrałem od razu odcinka tuż po tym, ale teraz się trochę zdrzemnąłem, jakieś dwie godzinki, jest już w miarę git i gościu, mam wam zamiar pokazać tego efekt. Przez ten czas rozwinąłem głównie jedno piętro willi i do tego jeszcze cały ogród, ale to jak to zrobiłem, po prostu wy-, wyskakuje ponad skalę, aż mi brakuje słów jak to opisać, więc ziomki, w tym momencie niech każda osoba, która widzi ten film, koniecznie, ale to koniecznie zasubskrybuje ten kanał, bo jest to naprawdę mega dla mnie miłe, że więcej osób ten kanał zaczyna subskrybować, więc ziomek, zrób to teraz, mi będzie mega miło, a ty będziesz mieć codzienne filmiki, codzienne live'iki, bo na live'ikach właśnie tą willę też trochę rozwijaliśmy. Tu ziomki od razu muszę wspomnieć, jak już mówię o live'ikach, że nie wszystko zrobiłem w te dwadzieścia cztery godziny, tylko jakąś część, ale wam wszystko dokładnie wytłumaczę, co zrobiłem, więc o to się nie martwcie. E, będziecie wiedzieli, że no nie, no tego nie zrobiłem wtedy, to zrobiłem, więc co, czego nie zrobiłem na pewno przez te dwadzieścia cztery godziny, to nie wchodziłem w ogóle do tego pokoju, bo on już był w takim stanie dużo wcześniej, kilka dni temu już go tak wykończyłem i jak widzicie, jest naprawdę duża zmiana. Przede wszystkim mamy taką kozacką podłogę, gdzie widzicie, serio, jest tutaj wszystko przedszklone. Mamy stół do bilarda z dwoma takimi kijami, które wyglądają ultra realistycznie jak dla mnie. Serio, jakbyście tak spojrzeli, to sobie myślicie, ej, to jest faktycznie stół do bilarda. Nie wiem, jak wy uważacie, dla mnie to jest spoko dekoracja. Postanowiłem też dodać taką drugą kanapę, jak i zrobić telewizor. Niestety poza tym za dużo się tutaj nie zmieniło, może... No może sufit jest też epicki, okej? Ale to uwierzcie, będzie jeszcze mocniej, bo jest tu naprawdę kilka ciekawych rzeczy, a te najciekawsze zostawię na koniec, więc koniecznie oglądajcie do końca, to się o wszystkim dowiecie. Więc jeżeli już wiecie, że zostaniecie do końca, no to teraz mamy kolejną mocną rzecz. Jest nią basen, na którym mega dużo czasu się zastanawiałem, jak go zrobić, żeby fajnie wyglądał. No i efekt jest taki, więc ziomki naprawdę, to jest też pokój wybudowany dużo wcześniej, żeby nie było. Na lewikach chyba pokazywałem tylko taki skrawek, ale nie pokazywałem wszystkiego, albo tego pokoju, który jest u góry. A u góry jest naprawdę kozacki pokój z całą mapą Milionowic, więc jeżeli chcecie zobaczyć tak Milionowice, to musicie koniecznie oglądać.
I serio, przede wszystkim to suba zostawić, gościu, bo to, to najbardziej pomaga, więc tak, ten basen tutaj jest taki mniejszy i on wygląda dla mnie fajnie. Tutaj użyłem w ogóle ametystu chyba jako po raz pierwszy tak do budowli jakiejś i to serio, wygląda całkiem spoko. Tutaj już mamy tak bardziej standardowo, jakieś lampy, coś na dole, żeby po prostu się działo. Cokolwiek tutaj więcej niż taka podstawowa podłoga, więc jak dla mnie ten pokój wygląda naprawdę bardzo ładnie. Na początku zwiedzimy sobie tutaj wszystko inne, więc tak, może teraz pójdziemy do barku, bo barek też się rozwinął. Trochę przy barku akurat wam powiem, że przez te dwadzieścia cztery godziny robiłem, więc serio tutaj się rozwinął, więc na wejściu właściwie nic nie ma, ok? Powiecie, okej, agent, oszukujesz nas, tu nic nie ma. No więc nie. Te wszystkie dekoracje, które tutaj teraz widzicie, robiłem przez y, te dwadzieścia cztery godziny, o których no, jest tutaj mowa w tytule, więc y, ziomek, zobacz, tutaj masz elegancką szafeczkę, która wygląda naprawdę bardzo ładnie. Kolejny stół do bilarda, no jak już ten taki pokój rozrywkowy mm, przystało. I tak, tam, tam już widzicie coś dziwnego, ale zaraz do tego przejdziemy. E, więc tak, tu mamy na pewno jeszcze taką bardzo, bardzo fajną podłogę, która wygląda no, na pewno niestandardowo, do, wygląda inaczej niż podłoga w każdym innym domku w Minecrafcie. Jakieś kwiatki, dekoracje. Mi brakuje tylko tutaj trochę liści dżunglowych, ale głównie zużyłem je na ogród i potem mi ich już zabrakło, więc serio, będę i tak musiał jeszcze ulepszyć w ogóle ogród. Ile ja jeszcze mam roboty, a zobaczycie, jakie są efekty. Więc tak, tutaj mamy kolejną taką halę, tutaj sala taka imprezowa bardziej, coś w tym stylu. No jak imprezowa, no to można zaszaleć. Wszystko ze złota jest tam u dołu. Widzicie? Tutaj nawet mamy zatopione złote zbrojki, mamy jakieś armor standy, mamy jakieś w ogóle tutaj złote bloki poustawiane. Naprawdę się mega starałem, mimo to, że nie jest to takie widoczne gołym rzutem oka, ale robi taki bardzo fajny klimacik, jak się na to spojrzy. I serio, z tym się chyba każdy musi zgodzić, więc możecie mi dać znać w komentarzu, jak wy uważacie, co tu można byłoby w tej całej willi w ogóle jeszcze zmienić, czego tu brakuje, co, jaki pokój mógłby tu dojść. Serio, wasze takie ciekawe rzeczy. Może coś zastosujemy wtedy, może jakieś pozdro się wygra, czy coś ciekawego. Więc tak, tu też zastosowałem jeden z nowszych bloków, czyli ten blok surowego złota, jak widzicie. I jest to mega też fajne użycie jego. Mi to się osobiście podoba. Dobra, tu macie mały spoiler tego, co jest to tam. Tam się dzieje najwięcej. Tam spędziłem najwięcej czasu, bo chyba y, osiemnaście godzin spędziłem na robienie ogrodu. <laughs> Nie, chyba bardziej... Co tak, możliwe, że osiemnaście, piętnaście, osiemnaście, nie liczyłem dokładnie ile, ale wydaje mi się, że mniej więcej coś takiego, więc serio.
Jakby mega się tym zmęczyłem, ale ziomki, było warto. Oj, tutaj trochę brakuje oświetlenia, ale tak, tutaj jak widzicie, ulepszyłem te, te, trochę dekoracji dodałem, trochę ulepszyłem tutaj te hole. E, ta szafka mi się mega podoba. Wpadłem na taki pomysł, żeby zrobić coś takiego. Myślę, że to naprawdę dobrze wygląda. Z drugiej strony mamy za to tutaj, o, wejście do pokoju Maciocha. Tu jest jeszcze trochę pusto, coś można tu dorobić. Myślę, że naprawdę, ja jak będę mieć tylko wolny czas, to, to tutaj pododaję różne rzeczy. Więc tak, w pokoju Maciocha nie zmieniło się zbyt wiele, ale jest jedna z ważniejszych rzeczy, e, bardziej kluczowych w tym odcinku, bo jest tam tajne przejście do pewnego pokoju. Są dwa, dwa tajne przejścia w ogóle nowe, więc y, dzisiaj ja wam wszystkie mam zamiar pokazać. No i tak, tu mamy jakieś drugie pianino, drugie, bo jest jeszcze jedno na dole, tam pod nami w barze. Wow, creeper, nie, nie, ja wiedziałem, że tutaj jest przypał z oświetleniem, ale że aż taki? Hops, hops, okej, dobra. Dobrze, że mam dobry mieczyk. Może w ogóle zbrojkę tak dla bezpieczeństwa załóżmy, bo e, serio, serio. Mm, ziom, co tu jeszcze mogę wam pokazać? No jak widzicie, tu, ten y, właśnie tutaj regalik, ta tutaj szafa jest bardzo przemyślana, bo może ona wygląda fajnie, ale do tego jest praktyczna. Tu masz bardzo dużo skrzynek, tu masz skrzynkę, tu masz skrzynkę, więc serio. Jest tak samo jak z tym łóżkiem, z tym całym pokojem, tu jest naprawdę ogrom skrzynek, tak samo jak w tym drugim, a ten drugi jest takim pokojem chillowym. Z nowych rzeczy właśnie są te, te tutaj y, meblelki y, i różne właśnie takie dekoracje, bo wcześniej ich tutaj nie było. Najgorszą rzeczą było to, żeby chyba zdobyć jaja żółwia, ale ja to zadanie zleciłem Abrze, zleciłem też Maciochowi, żeby... Znaczy nie, to zleciłem Abrze i Elvis... Nie. No tak, Abrze i Elvisowi zleciłem właśnie zdobycie żół, żółwich jaj. Zdobyli mi trochę i <laughs> serio, jest dzięki temu ładna dekoracja. Mm, <laughs> było trochę z tym ciężko, żeby się z nimi dogadać, ale nederytem się sypnie, to się wszyscy ładnie zgadzają, więc tak. Jesteśmy w nowym pokoju, kompletnie nowym, w nowym skrzydle willi, bo zaraz ja wam to wszystko jeszcze z zewnątrz pokażę, co jest nowe, ale to już było kilka tygodni temu dobrych wybudowane, więc tak, pierwsze co, to mamy tutaj takie jacuzzi, więc tutaj jest też taki drugi pokój, można powiedzieć taki imprezowy, do pogadania. Tu można coś zjeść. Na początku myślałem w ogóle, czy nie zrobić tutaj jakiejś restauracji, bo też uznałem, że byłoby to dosyć ciekawe, gdyby na przykład w mojej willi powstała jakaś restauracja, ale w końcu uznałem, że nie. Na dole też miała być restauracja, ale też uznałem, że nie, bo nie wiedziałem, jak to do końca urządzić. No i powstało coś takiego. Tu oczywiście jest bardzo dobrze oświetlone, jest dużo lepiej przemyślane niż w tamtym pokoju, który wcześniej robiłem, ale wtedy musiałem się dostosować do tego, jak kiedyś budowałem, tak z dwa lata temu, z rok temu, więc musiałem się do tego dostosowywać, a tutaj już mogłem trochę zaszaleć. I tu jest więcej światła niż normalnej podłogi. Wszędzie. O!
Pardon, tutaj mamy jednak błąd, bo tutaj nie ma światła, ale wszędzie o tutaj jest światło, jak widzicie, i jak dla mnie ten pokój naprawdę dobrze się prezentuje. W o, takiej pierwszej wersji tutaj było też jedno tajne przejście, ale z nim był problem, bo się okazało, że widać pistony z zewnątrz i uznałem, że mm, lepiej tego nie robić, bo i tak to będzie źle po prostu wyglądało. Lepiej, żeby nie było tajnego przejścia, a żeby był spokój. No dobra, gościu, teraz to sobie chillujemy na kanapie. Nie no, oczywiście koniec chillowania, wracamy tu dalej do zwiedzania. No tu kolejna oczywiście rzecz, mamy dwa jacuzzi tutaj, jak mówiłem. A co jeszcze tu mamy z ciekawszych rzeczy? Właśnie, są takie właśnie tutaj jakby, nie wiem, głowy jakiejś <laughs> zwierzyny, którą można by było upolować. Jakby nie miałem jak nawet tego zrobić w Minecrafcie, ale, ale powiedzmy, że jest. Są dwa rodzaje, e, dwa różne. Taka ciekawa dekoracja, myślę, że coś innego od tego wszystkiego, co można tu znaleźć. Mamy kolejny taki właśnie regalik. Tutaj miały być w ogóle lampy schowane, ale, ale już dużo się tu pozmieniało, naprawdę. Tyle razy to zmieniałem, że to jest masakra. A tu macie kolejny spoiler. O yeah, gościu. <laughs> Więc tak, od góry wygląda to naprawdę ultra dobrze, e, przynajmniej tak moim zdaniem, serio, tu wszystko jest tak ładnie zaprojektowane, nawet takie, takie bezsensowne rzeczy, których nikt nie zobaczy. Tam macie wszystko ładnie porobione, więc się mega postarałem z tym. Ten pokój u góry jest zrobiony cały w, w ciągu tych dwudziestu czterech godzin. Tutaj już miałem przy, przygotowane pomieszczenia, ale po prostu je dekorowałem, tak samo jak na dole trochę. Ale to już ciężko mi tak wam objaśnić. Ogółem to serio. Większość czasu poświęciłem na ogród. Wcześniej już dużo miałem zrobiony pokój, do którego teraz się udamy. A moim zdaniem jest on najciekawszy. Więc tak, schodzimy na dół i serio, możecie się pytać, ale przecież on jest u góry. Dlaczego idziesz na dół? Ty, ty, ty gamoniu, ty jeden. No dlaczego to robisz? Więc y, ziomki, słuchajcie, jest jeden dla tego powód. Możecie zgadnąć, dam wam teraz takie dziesięć sekund. Jak można wejść tam na górę z tego pokoju o tutaj? Jak można tu się dostać? Jeżeli ktoś pomyśli, że to lianami, to odpowiem, że nie. Od razu powiem, że to nie o to chodzi. Więc daję wam zagadkę, gdzie jest wejście. Macie dziesięć sekund, więc tak. I ja w tym czasie może powiem wam o tym, że mam swojego Instagrama, link jest w opisie, tam możecie wbić, dać followa. Dobra, koniec reklamy, koniec, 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 agent, y, już nie ma reklamowania Instagrama i tak, ziomki. Tu macie dźwignię. Pociągacie dźwigienkę. Zamykacie trapdoor. Idziecie sobie w tym kierunku. Voila! <laughs> Macie tutaj wejście do góry. <laughs> Lol, ale to jest sztos. I to jest chyba moim zdaniem najfajniejszy pokój z tych wszystkich. Tu macie fontannę w środku. Wytyfy. Czemu ja to wymyśliłem? Ten pokój był już wybudowany kilka dni temu w takim stanie jak jest. Pokazywałem wam to nawet na live'ikach, więc tutaj akurat nie robiłem tego w te dwadzieścia cztery godziny. To, co robiłem, to głównie ogród, ale tam miałem bardzo dużo roboty z kopaniem.
Ziomki, jak dla mnie, tutaj cała ta podłoga jest tak przemyślana, to jest wszystko do, dopracowane do ostatni szczegół, no te ściany, to wszystko wygląda tak idealnie dla mnie. Serio, ja bym tutaj już chyba nie miał co nawet zmienić, więc jak ktoś mi napisze, zmień tu coś, to, to ja powiem, nie gościu, mylisz się. Serio, to jest tak idealnie to zrobione, jakieś guziki, detale, nawet w tym drugim pokoju nie ma, bo po prostu już byłem tak padnięty, że mi się tego nie chciało <laughs> zwyczajnie robić. I tak, ziomki, jak widzicie, jest tutaj dużo obrazów. Mi to się bardzo podoba, jak jest tak dużo obrazów, wygląda to na pewno ciekawiej. Miały być tak oficjalnie dwie kanapy, ale tamta wyglądała tak dziwnie, więc uznałem, że z jedną kanapą będzie wyglądało ciągle dobrze, a nie będzie to dziwnie wyglądać, więc tak. No wygląda to w taki sposób, jak wygląda i trochę się martwię, gdzie ja słyszę wiedźmę. E, więc dobra, na razie może to olejmy. Przejdźmy do tego, co jest o tutaj. Tak, agent, o, teraz jest git. Więc tak, jak widzicie, mamy tu calutką mapę milionowic. Bardzo, bardzo dokładną, bo e, zaje- zrobienie jej zajęło mi chyba... To już robiłem kilka dni wcześniej, ale zajęło mi tak dużo, że mi się już po prostu nie chciało tego robić. Zwyczajnie miałem takie... No gościu, może, może już koniec. Problem jest trochę o tutaj, bo jakby ta, to wygląda dziwnie, ale rzeczywiście, jak sprawdziłem, tam jest taka linia. Tam jest taka linia, że to rzeczywiście tak wygląda. Jest idealnie tak równo przycięta mapa i myślałem, kurde, przecież to, ta mapa nie, nie pasuje, a w rzeczywistości wygląda to naprawdę git i się zgadza z tym, co jest naprawdę. Więc tak, tu mamy kolejne właśnie rzeczy, tu... Oj, niedociągnięcie, nie wczytałem całej mapy, ale serio, już po prostu wybaczcie mi, bo mega, mega się starałem przy tym wszystkim. Jak widzicie, tutaj, tutaj jest chyba willa pewnego kolegi, który chce konkurować z Agentixem. Hmm. Tutaj mamy ratusz, tu mamy mój wieżowiec, który jest ciągle w budowie. Tu jest chyba, chyba wieżowiec elvisoo. Tu jest mój wieżowiec, który śmiesznie wygląda tak od góry. E, co mamy tu dalej? Tu jest rakieta jakoś maciocha. E, tu jest abrowiec, tu jest maciochowiec, e, lodowiec, no dużo rzeczy tu jest. Nie ma co się nad tym jakoś za bardzo rozwodzić, bo serio poświęcilibyśmy na to zbyt dużo czasu, bo tu jest naprawdę jeszcze więcej ciekawych rzeczy. Więc tak, mówiłem wam, że jest przejście do pokoju maciocha, więc może mogliście pomyśleć, że no może jest tutaj, jak jakiś guzik klikniemy. No takie logiczne by było. No nie, nie ten guzik. No ten też nie. Też nie. No od razu wam mówię, że to nie jest żaden z tych guzików o tutaj, nie jest żadnym z guzików o tam. Nie ma żadnego guzika, po prostu się przechodzi tak na luzie. I tutaj już to miałem wcześniej otworzone, bo wiedziałem, że tak będę chciał późno, to gościu, lol, co tu robisz? No ja nie wiem, co tu robię, ale nikt oprócz mnie tutaj nie ma prawa wejść, więc yy, gościu schowaliśmy oczywiście. Wiem, to wygląda <laughs> ultra podejrzanie, ale niech sobie już będzie.
Chociaż, mm, chociaż po prostu będziemy tutaj mieli jakieś przejście i tak mi, jak ktoś się o nim dowie, to nie będzie mi jakoś smutno, bo w sumie to za dużo nie zmienia, więc ziomki, chyba większość willi zwiedziliśmy, u góry już wyżej nic nie robiłem, tutaj jeszcze raz możemy na taką rundkę się przejść i ziomki, jak dla mnie, wbijamy teraz do windy i lecimy do ogrodu. Chociaż, gościu, lecimy, lecimy, dobra, jest ciemno, to dajcie mi chwilę. Więc dobra, światło włączone. Hops! I idziemy do ogrodu. Zmiana jest naprawdę ultra duża. Jakby nie wiem, czy pamiętacie, jak to wyglądało wcześniej, ale ci, co pamiętają, to teraz na pewno są zszokowani, więc ziomki, jak widzicie, tu wszystko właśnie tak się prezentuje. E, jeszcze miałem tylko pokazać jedną rzecz. E, miałem pokazać, no dobra, nie, nie pokazuję ogrodu, nie, nie gościu, nic tu nie widzisz, nic tu kompletnie nic nie widzisz. Dobra, więc tak, chciałem pokazać tylko na szybkości, jak się zmienił wygląd willi, więc no jak widzicie mniej więcej o tak, o, mniej więcej tak się zmienił, potem jeszcze pokażę bardziej, ale na razie przejdźmy może się po prostu przez ten ogród, tak nie za dużo jeszcze mówiąc, po prostu dam wam sobie pomyśleć, co tu się tak bardzo zmieniło. Mhm, mhm. Dokładnie tak. Dokładnie tak. Tyle się <laughs> zmieniło, więc ziomki, jest to naprawdę bardzo duży przeskok w stosunku do tego, co było wcześniej. I serio, jak dla mnie wygląda to o niebo lepiej, ale jest jeden mały problem, bo się zapytacie, nie no, ale dobra, spoko, jest jakieś jeziorko, jest coś, ale co ty zrobiłeś tutaj, że spędziłeś osiemnaście godzin? W sumie to chyba bardziej piętnaście, ale tak, bardziej coś piętnaście, nie osiemnaście, ale serio, już tego nie liczyłem. No to spędziłem na tym, żeby wylać tu między innymi wodę. Wszędzie. Każdy, każdy ten schodek trzeba zalać wodą. Wszystko tam trzeba zalać wodą. Tutaj trzeba tą wodę jeszcze przynieść. Trzeba jeszcze wykopać. A jeszcze ja to zrobiłem bardzo udekorowane. Niektóre materiały musiałem chodzić do Netheru, żeby zdobyć. Dlatego mam w sumie czterdziesty pierwszy level, bo tyle tego kopałem, że to jest jakaś masakra. Eee, więc serio, jak widzicie, jest to bardzo ładnie wszystko tutaj przyozdobione. Naprawdę się starałem, żeby to wyglądało jak najlepiej tylko możliwe. No i chyba tak jest. Chyba cel osiągnąłem. Tutaj trochę zmieniło się to wyjście na morze, powiedzmy. O, na, na w sumie morze. Tutaj mamy bardziej, bardziej moją przystań na łódkę, na, na, na taką malutką łódeczkę, tycią, maciupeńką. E, więc serio, jak widzicie, jest tu wszystko bardzo ładnie porobione. Tak jak najwięcej detali. No, oczywiście, oczywiście jako że jestem najbogatszym mieszkańcem Milionowic, no to, to musiałem trochę pokazać, że nim jestem. No jak widzicie, jest tu tro, troszeczkę złota, <laughs> więc yy, No tak, wygląda to myślę naprawdę bardzo ciekawie. Wygląda na pewno też inaczej niż to wcześniej wyglądało, więc jak dla mnie jest to ogromny, ogromny przeskok. Tutaj nawet te, lampy macie pod wodą, macie kwiatki jakieś pod wodą. Ja tu już nie komentuję, jaką ja ilość szczegółów tu dałem. Ile ja naprawdę siedziałem nad tym, ja nie tyle, że ja to budowałem, ja to jeszcze projektowałem sobie tak w głowie, to trzeba zrobić tak, ale potem uznałem, że inaczej, inaczej. Jeszcze żeby kwiatki... Nie, ziomki, już mi się nie chce o tym mówić, ale serio, myślę, że naprawdę było bardzo, bardzo warto, gdyż no efekt jest... Nie, nie mam słów. Mi się to tak podoba, tak się cieszę, więc no elvisoo, masz teraz z kim rywalizować, myślę mocno, bo ja tą wysepkę jeszcze bardzo rozwinę, chcę, żeby ona jeszcze lepiej wyglądała. Tutaj na razie nie ma nawet kwiatków na niej, bo mi po prostu kwiatków nie starczyło. Tak samo jak na boki i już miałem takie, kurde, po te bone meale nie chce mi się iść. Idę spać. I tak już myślę, że kurde, kiedy się obudzę, a są tylko dwie, dwie, trzy godzinki później, więc ziomki, wow, jestem naprawdę w totalnym, totalnym szoku. Mm. I nie wiem, co ja tutaj mogę wam jeszcze więcej pokazać. Chciałbym tylko jeszcze schować oczywiście tutaj o cyk, cyk, e, właśnie tą dźwigienkę. I mam w sumie jeszcze jedną rzecz do pokazania, bo tego możecie się nie spodziewać, co chcę wam pokazać, ale idziemy. W ogóle tak do wszystkich, co myślą, że teraz aleja po prostu zniknęła sław, to na luzie e, wszystko jest zapisane, to po prostu wynika z błędu serwera, e, więc na luzie to, to nic się z tą aleją nie stało, niedługo ją przepiszę od nowa, e, więc spokój, nie na luziku, tutaj każdy będzie zapisany, kto miał być. E, oczywiście pozdro dla donatorów tutaj i tak, ziomki, jak widzicie, tutaj jest naprawdę dużo miejsca. Jakby coś tam miało stać, bo to jest taki podest, ale po co by agent robił podest na coś, na czym nie będzie nic stało, więc otóż nie, tu będzie coś stało, bo jak pamiętacie, miałem dwa samochody w garażu, który był mniej więcej gdzieś o tutaj, ale musiałem go niestety zburzyć, e, więc serio, serio, ja postanowiłem wziąć sprawę w swoje ręce i ziomki, niedługo powstaną tutaj właśnie te samochody, one będą stały tam na dole. Oczywiście mój garaż powstanie jako taki nowy budynek, tylko trochę w innym miejscu, no ale oczywiście będzie, więc tak. Myślę, że tu wszystko dokładnie pokazałem. Wow, jestem naprawdę w szoku, jak ładnie to wszystko wygląda. Oczywiście to jeszcze rozwiniemy, będę wam to na bieżąco na live'ikach, odcinkach pokazywał, jak to się rozwija. Tutaj ciężko mi było w ogóle ocenić, co wybudowałem w te dwadzieścia cztery godziny, co nie, więc sorki, ale jak widzicie, no chyba cel, żeby posiedzieć tyle, był udany. Myślę, że mimo tego, że się mega zmęczony czułem, był udany. Myślę, że więcej takiego wyzwanka nie robię. E, mo- może z jakimś live'ikiem dwadzieścia cztery godziny, ale na razie to ziomki, ja po prostu w tym momencie będę kończył.
Bo jestem serio nadal zmęczony, chyba dalej polecę tutaj spać. No i wow. <laughs> Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Oczywiście, jeżeli chcecie, żeby więcej takich ciekawych filmików powstawało, zostawcie tutaj subskrypcję, łapkę w górę. Mnie to naprawdę mega motywuje, jak to zrobicie. Im więcej łapek, tym po prostu lepszy jest takie wow, gościu, chcę nagrywać, więc serio. Mega to pomaga. Do tego możecie wpaść też na mojego Instagrama. Link macie oczywiście w opisie tego filmiku. Koniecznie tam wbijajcie, zostawiajcie obserwacje, followy. Ja często oddaję właśnie tam lajki, followy, czasem nawet jak jest coś ciekawego, więc myślę, że naprawdę się opłaca. A do tego macie mój drugi kanał, tak samo jak i w opisie, jak i w karcie. Więc cóż, podsumowując tylko tak powiem już, wow. Mhm. Jedno słowo. Wow. To jest jedyne, co mogę powiedzieć. Jestem naprawdę tak szczęśliwy z tego, jak to wygląda, że już po prostu będę teraz kończył ten odcinek. Do zobaczenia na następnym. No i cześć!